Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, dlaczego charakter naszego psa może się zmienić. Przyjrzymy się kilku najczęstszym przyczynom, takim jak zmiany hormonalne. Psy, podobnie jak ludzie, przechodzą przez różne etapy życia, które mogą wpływać na ich zachowanie. Na przykład szczenięta i młode psy są zazwyczaj bardziej energiczne i skóre do zabawy, podczas gdy starsze psy mogą stać się bardziej spokojne i mniej aktywne. Problemy zdrowotne. Choroba lub ból mogą również wpływać na zachowanie psa. Jeśli zauważysz, że twój pies stał się niespokojny, agresywny lub wycofany, ważne jest, aby skonsultować się z weterynarzem, aby wykluczyć wszelkie problemy zdrowotne. Zmiany w środowisku, przeprowadzka, pojawienie się nowego członka rodziny lub inne zmiany w otoczeniu psa mogą również wpływać na jego zachowanie. Ważne jest, aby zapewnić psu dużo cierpliwości i wsparcia podczas okresu adaptacji. Brak stymulacji. Psy potrzebują stymulacji fizycznej i psychicznej, aby być szczęśliwe i zdrowe. Jeśli twój pies nie ma wystarczająco dużo ruchu lub zajęć, może stać się znudzony, niespokojny lub destrukcyjny. Trening. Niewłaściwy trening lub brak treningu może również prowadzić do problemów behawioralnych. Ważne jest, aby konsekwentnie trenować swojego psa i zapewnić mu jasne granice. W tym filmie omówimy te i inne przyczyny zmian w zachowaniu psa, a także podzielimy się wskazówkami, jak pomóc psu w radzeniu sobie z tymi zmianami. Zapraszam do oglądania. Przyczyny zmiany charakteru u dorosłego lub starszego psa. Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o ważnym temacie, który może dotyczyć każdego właściciela psa – zmianie charakteru u dorosłego lub starszego psa. Jeśli zauważyłeś, że twój pies zachowuje się inaczej niż zwykle, może to być niepokojące. Zmiany w zachowaniu mogą być spowodowane wieloma czynnikami, dlatego ważne jest, aby je zidentyfikować i odpowiednio zareagować. Oto kilka najczęstszych przyczyn zmiany charakteru u dorosłych i starszych psów. Problemy zdrowotne, ból, dyskomfort i choroby mogą wpływać na zachowanie psa. Jeśli twój pies stał się agresywny, lękliwy lub wycofany, warto skonsultować się z weterynarzem, aby wykluczyć problemy zdrowotne. Zmiany w otoczeniu, przeprowadzka, pojawienie się nowego członka rodziny lub utrata bliskiej osoby mogą wywołać stres u psa, co z kolei może prowadzić do zmian w zachowaniu.
Zmiany w rutynie, zmiana harmonogramu karmienia, spacerów lub innych aktywności może dezorientować psa i wpływać na jego zachowanie. Brak stymulacji. Nuda i brak odpowiedniej stymulacji mogą prowadzić do problemów behawioralnych, takich jak nadmierne szczekanie, niszczenie przedmiotów lub agresja. Wiek. Psy, podobnie jak ludzie, starzeją się. Z wiekiem mogą pojawić się problemy poznawcze, takie jak demencja, które mogą wpływać na zachowanie. Co zrobić, jeśli zauważysz zmianę w zachowaniu swojego psa? Skonsultuj się z weterynarzem. Wykluczenie problemów zdrowotnych jest pierwszym krokiem. Zastanów się, czy w otoczeniu psa zaszły jakieś zmiany. Może to być przeprowadzka, pojawienie się nowego członka rodziny lub utrata bliskiej osoby. Przeanalizuj rutynę swojego psa, czy zmieniłeś harmonogram karmienia, spacerów lub innych aktywności. Zapewnij psu odpowiednią stymulację. Regularne spacery, zabawy i szkolenie pomogą psu się zrelaksować i zapobiegną nudzie. Bądź cierpliwy i konsekwentny. Zmiana zachowania psa może wymagać czasu i cierpliwości. Pamiętaj, że twój pies nie zmienił się bez powodu. Ważne jest, abyś zidentyfikował przyczynę zmiany i odpowiednio zareagował. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości, skonsultuj się z behawiorystą zwierzęcym lub weterynarzem. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć, dlaczego charakter Twojego psa mógł się zmienić. Pamiętaj, że Twój pies potrzebuje Twojego wsparcia i zrozumienia. Dlaczego charakter mojego psa się zmienił? To pytanie zadaje sobie wielu właścicieli psów, gdy ich ukochany pupil zaczyna zachowywać się inaczej niż zwykle. Zmiany w zachowaniu psa mogą być spowodowane wieloma czynnikami, od problemów zdrowotnych po zmiany w środowisku. Najczęstsze przyczyny zmian w zachowaniu psa: problemy zdrowotne, ból, choroba lub dyskomfort mogą powodować, że pies staje się niespokojny, agresywny lub wycofany. Jeśli zauważysz u swojego psa jakiekolwiek niepokojące objawy, takie jak utrata apetytu, wymioty, biegunka lub apatia, koniecznie skonsultuj się z weterynarzem. Zmiany w środowisku, przeprowadzka, remont, pojawienie się nowego członka rodziny lub zmiana opiekunów to tylko niektóre z czynników, które mogą wpłynąć na zachowanie psa. Pies może stać się lękliwy, niespokojny lub nadmiernie szczekliwy, gdy czuje się zagrożony lub niepewny. Brak stymulacji. Psy potrzebują stymulacji fizycznej i psychicznej, aby być szczęśliwe i zdrowe.
Jeśli pies nie ma wystarczającej ilości ruchu i zabawy, może stać się znudzony, sfrustrowany lub destrukcyjny. Problemy behawioralne. Niektóre psy mogą mieć problemy behawioralne, takie jak lęk separacyjny, agresja lub nadmierne szczekanie. Te problemy mogą być spowodowane genetyką, brakiem socjalizacji lub traumatycznymi przeżyciami. Aby zrozumieć, dlaczego charakter twojego psa się zmienił, ważne jest, aby nauczyć się odczytywać jego emocje. Psy komunikują się za pomocą mowy ciała, wokalizacji i ekspresji twarzy. Oto kilka wskazówek, jak odczytać emocje psa. Mowa ciała. Pies, który jest szczęśliwy i zrelaksowany, będzie miał opuszczony ogon, luźne ciało i otwartą paszczę. Pies, który jest zestresowany lub przestraszony, będzie miał podkulony ogon, napięte ciało i zamkniętą paszczę. Wokalizacja, szczekanie, skomlenie, warczenie i wycie to tylko niektóre z dźwięków, które psy wydają, aby wyrazić swoje emocje. Na przykład, szczekanie może oznaczać radość, strach lub agresję, w zależności od kontekstu. Ekspresja twarzy. Psy wyrażają swoje emocje również za pomocą oczu i pyska. Na przykład, pies, który jest szczęśliwy, będzie miał szeroko otwarte oczy i rozluźniony pysk. Pies, który jest smutny lub przestraszony, będzie miał opuszczone oczy i ściągnięty pysk. Zmiany w zachowaniu psa mogą być spowodowane wieloma czynnikami. Jeśli zauważysz u swojego psa jakiekolwiek niepokojące objawy, koniecznie skonsultuj się z weterynarzem. Ważne jest również, aby nauczyć się odczytywać emocje psa, aby lepiej zrozumieć jego potrzeby i zachowanie.